Ja też myślałam, że sąsiad sąsiad.
No.
My gramy i tak tylko w ten.
Dobry wieczór.
Wieczór?
Kto to jest właścicielem? Pani?
Ja.
To panią poprosimy.
Oho.
Proszę cię bardzo, moja droga.
Spokój.
Cicho, Rubisia.
Oho.
Dowód osobisty bądź PESEL.
Pamięta pani
Mm, czekaj.
Pamiętaj, że o tym.
O czym?
O streamie. Żeby nie podawała.
Idźcie sobie z, bo z boku i
Żeby na głos nie podawała PESEL, bo mamy z, y, na, transmisję na żywo.
A, macie
Tak, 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 tak,
I żeby ludzie się.
Tak.
Wie, wiedzą panowie.
Ale co wy to robicie?
No grilla.
Mamy transmisję na
Siedzimy sobie i grilla mamy.
No, ale to trzeba kończyć. Panowie, pan,
A która jest godzina ogólnie teraz?
Po, po północy.
Pierwsza w nocy.
A, dobra.
Sąsiedzi się skarżą, także
No to ładnie.
zakończyć imprezę.